Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Violetta Porowska, radna Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pięknie.
I jak się pani wczoraj podobało expose premiera, expose 3.0, jak ktoś ładnie nazwał.
<laughs> Ubawiłam się naprawdę bardzo mocno.
No to było w kategoriach komedii?
Wie pan, to jest komedia po 8 latach, kiedy pan premier wszystko Polakom odbierał, nagle rozdaje, a to nagle to 2 miesiące przed wyborami, czyli ewidentna kiełbasa wyborcza, ewidentne kupowanie głosów i poparcia. I ja naprawdę mam taką nadzieję, że my wszyscy skorzystamy z tego, bo to oczywiście dobrze, że będą wreszcie ulgi dla rodzin. Pamiętajmy, że na przykład ta ulga dla dzieci 2 lata temu przez tego samego premiera została zabrana. I w tym roku nikt nie mógł tego odpisywać, prawda? Czy przynajmniej niewiele osób mogło sobie...
Może to jest takie strategiczne działanie, że najpierw zabieramy, a później dajemy.
No to ewidentnie. <laughs> A, czyli marchewka i kij, tak? Czyli jakbyśmy się dzisiaj na tą marchewkę nabrali, to za rok dostaniemy kijem po plecach. No to ewidentne takie typowe działanie dla Platformy Obywatelskiej.
No ale to nie są to słuszne postulaty, żeby dołożyć emerytom po 36 zł, czy właśnie...
Ależ te postulaty są absolutnie słuszne, tylko proszę pamiętać, że te postulaty były wnoszone przez między innymi Prawo i Sprawiedliwość, zresztą inne kluby, zresztą całe społeczeństwo przez ostatnie lata i nikt tego nie słuchał. Co więcej, to właśnie premier Tusk tym emerytom, którym dzisiaj daje po 36 zł minimum, to właśnie wydłużył wiek emerytalny do 67 lat. Więc rzeczywiście jest strategia kija i marchewki. Mam wielką nadzieję, że my wszyscy o tym nie zapomnimy, że Platforma Obywatelska jest po prostu obłudna najzwyczajniej w świecie. Dzisiaj ewidentnie daje tę kiełbasę wyborczą, dlatego że im schyłkują sondaże, a za 2 miesiące są wybory. I Platforma robi już teraz wszystko. Co więcej, czy pan obserwował, jak ministrowie zachowywali się, mówiąc, skąd się wzięła nadwyżka i ile właściwie wynosi ta nadwyżka? Nikt, łącznie z ministrem finansów, panem Szczurkiem, nie potrafił powiedzieć, ile nadwyżka wynosi i skąd się nagle te pieniądze wzięły. Pan minister Szczurek robił takie szpagaty i ucieczki przed dziennikarzami, żeby nie musieć powiedzieć, skąd ma te pieniądze.
Ale czyli co? Czyli to jest tylko obietnica, która nie zostanie zrealizowana?
Ja myślę, że ta obietnica zostanie zrealizowana, bo jeszcze rok rządów Platformy Obywatelskiej nam pozostał.
Czy pieniądze się znajdą?
No, będą musiały się znaleźć albo to, co jest w zwyczaju premiera Tuska, za parę miesięcy premier Tusk zrobi kolejny szpagat ekonomiczno-intelektualny, wizerunkowy i powie, no pieniądze się nam zagubiły, musimy wam zabrać z innej kieszeni na przykład.
Z OFE.
Z OFE nam już zabrano, no i to jest tragiczne. No, ale to jest...
Bo niektórzy mówili, że te pieniądze to właśnie z OFE pochodzą.
Być może, mówię być może, dlatego że tak jak mówię, nikt nie wie, ministrowie obecnego rządu nie wiedzą, to tym bardziej my z opozycji nie będziemy się domyślać, skąd pan premier te pieniądze wyciąga. Natomiast jeżeli są to pieniądze z OFE, co jak mówię jest bardzo możliwe, to jest to kolejna kradzież na nas właśnie, czyli naszymi własnymi pieniędzmi się nas teraz nagradza.
Dobrze, czy podobnie zachowuje się Platforma Obywatelska w Opolu, która teraz chce nagle dać podwyżki urzędnikom najsłabiej zarabiającym?
Ależ ewidentnie Platforma Obywatelska w Opolu się po prostu wzorcowo dla swojej formacji zachowuje. Ulgi dla rodzin wielodzietnych, czy w ogóle ulgi na dzieci. Proszę pana, myśmy przez 4 lata postulowały, bo jako samorządowa grupa kobiet najpierw, a później w ramach grupy dla rodziny, tak, zespołu dla rodziny, postulowaliśmy przez 4 lata, żeby takie ulgi wprowadzić. Już nie będę opisywała, jak nam urząd odpowiadał, między innymi, że jest to niekonstytucyjne. Ale w roku wyborczym nagle okazało się, że jest to możliwe i Platforma to wprowadza. Przez 4 lata postulowaliśmy, żeby tym nie tylko urzędnikom, bo mówiąc o administracji nie mamy na myśli tylko urzędników, ale również inne jednostki miejskie, na przykład opiekunki w żłobkach. Przecież to są osoby, które naprawdę nie zarabiają za wiele, więc myśmy postulowali te podwyżki i to było niemożliwe. Ale w roku wyborczym tak. Ja nawet słyszałam, jak urzędnicy...
To może inaczej, może wasza czteroletnia walka przynosi efekty teraz.
Dziękuję, że pan to tak komplementuje, ale prawda jest zupełnie inna. Za 2 miesiące są po prostu wybory. Ja słyszałam z ust urzędników, którzy się śmiali, że żałują, że wybory są tak rzadko, tylko raz na 4 lata, bo gdyby były częściej, to częściej by byliby nagradzani.
<laughs> Aha, ich pensje by wzrosły.
I pensje by wzrosły.
Dzisiaj ten temat będzie poruszany na sesji. Czy będą jakieś kontrowersje wokół tego głosowania? Jak pani zagłosuje?
Ja będę oczywiście za podwyżkami, dlatego że tak jak mówię, ja mam świadomość tego, że ci ludzie często, co najmniej część tych ludzi no, o tych podwyżkach po prostu marzy i nie była nagradzana wzrostem płac przez ostatnie parę lat, więc mi się po prostu najzwyczajniej w świecie to należy, więc jesteśmy między młotem i kowadłem. Bo z jednej strony należałoby Platformie powiedzieć i to właśnie uczynimy, ale tym ludziom pieniędzy nie będziemy odbierali. Tylko też zapytamy to, o co wczoraj był pytany premier Tusk. Skąd Platforma nagle wzięła te pieniądze, bo zawsze mówiła, że ich nie ma.
No bo nie możecie zrobić jako opozycja na złość Platformie i zagłosować przeciwko, tak?
No nie, absolutnie. No dobro jakby naszych mieszkańców jest najważniejsze, ale to nie oznacza, że nie będziemy...
Ważniejszy niż sukces wyborczy Platformy, ewentualny.
Ja absolutnie mam taką wielką nadzieję, wręcz przekonanie, że ludzie stają się coraz bardziej świadomymi wyborcami i nie będą się nabierali na tego typu tanie chwyty, że skorzystają z tego, bo dlaczego mają z tego nie skorzystać, z czegoś, co im się należy, natomiast nie dadzą poparcia Platformie, bo Platforma jest hipokrytyczna, obłudna i jeżeli by znowu stanęła na nogi na tronie władzy, to natychmiast by ten kij się pokazał.
To jak nie poprą Platformy, to może poprą kandydata PiSu na prezydenta Opola, którego na razie nie ma.
<laughs> Jestem przekonana o tym, że <laughs> Prawo i Sprawiedliwość nie tylko w sondażach ma wysokie notowania, ale realnie również wśród mieszkańców.
Nie mają wyboru.
Wciąż rozmawiamy o kandydacie, bo jak pan wie, ostatnio pojawiła się koncepcja, żebyśmy wspólnego kandydata poparli. No niestety wspólny kandydat nadal chce trochę być w Prawie i Sprawiedliwości, a trochę w Platformie Obywatelskiej, na co my się nie godzimy.
Czyli trochę w koalicji, trochę w opozycji. Mowa o Marcinie Ociepie.
Tak. Tak, oczywiście, że tak. Natomiast nasz kandydat, o którym gdzieś tam już się pojawiają głoski w prasie, w mediach, wciąż jest do dyspozycji. Jestem absolutnie przekonana, że jest to najlepszy kandydat dla miasta Opola.
Marek Kawa.
Tak.
Tylko to trochę tak późno, żeby wyłaniać kandydata, bo już jesteśmy na progu kampanii wyborczej, tak?
Nie.
Która lada moment startuje. Oficjalnie już.
Jest takie powiedzenie biblijne. Ostatni będą pierwszymi.
To zobaczymy w listopadzie, jak to będzie. Czyli temat z Marcinem Ociepą jest ewidentnie zamknięty, tak? Nie ma szansy na to, by tą układankę złożyć.
Tam się jeszcze toczą rozmowy, tam się jeszcze oczywiście toczą rozmowy. Polityka jest taką branżą otwartą, kiedy coś się przez cały czas wydarza, jest dynamiczna. Natomiast jeżeli Marcin Ociepa nie zrezygnuje z koalicji z Platformą Obywatelską, no to trudno, żeby Prawo i Sprawiedliwość dawało mu poparcie. No, nie jesteśmy Platformą Obywatelską, która jest w stanie zrobić wszystko i z każdym.
No ale to będę się upierał przy tym, że to jest mało czasu, bo pewnie zanim go ogłosicie, to będzie połowa września. I to będzie niewiele czasu, żeby wypromować Marka Kawę. On nie jest politykiem tak znanym jak Violetta Porowska.
Ale <laughs> dziękuję po raz kolejny, natomiast jestem przekonana, że Marek Kawa jest tą osobą, której szczególnie promować nie trzeba, dlatego że jest uznanym byłym posłem. Jest uznanym obecnym radnym Prawa i Sprawiedliwości. W swoim okręgu jest znaną osobą, postacią, która w cuglach wygrała. Ma swoje środowiska, którego...
Ale poparcie w jednym okręgu nie wystarczy do tego, żeby mieć dobry wynik w całych wyborach prezydenckich.
To jest człowiek, który dla Opola zrobił tak wiele i może się pochwalić tyloma ważnymi kwestiami. Nawet wręcz rzekłabym, że jest męczennikiem, bo Platforma go z funkcji przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, kiedy wytykał właśnie Platformie różne nieładne rzeczy, to go usunęła. Więc myślę, że naprawdę jest człowiekiem, który może się pochwalić, jest mądrym człowiekiem, jest doktorem przecież, oddanym pracy dla miasta, poświęcającym się niezwykle, młodym, o otwartym umyśle. No cóż więcej potrzeba?
To jeszcze zapytam, to kiedy w sondażach, w gazetach opolskich pojawi się zdjęcie kandydata PiS zamiast takiej czarnej sylwetki z podpisem kandydat PiS, kiedy obok są nazwiska innych?
A kiedy Państwo proponujecie taki sondaż?
Znaczy, my sondażu nie robimy, tylko chodzi o to, kiedy będzie oficjalnie PiS powie, tak, Marek Kawa startuje, głosujcie na niego.
<laughs> W tę sobotę mamy Radę Polityczną Prawa i Sprawiedliwości i na tej Radzie Politycznej będą już klepane wszystkie nazwiska, także myślę, że lada moment, chwila, moment i będziemy ogłaszali tę informację.
To czekamy i na nazwisko kandydata oficjalnie, i na kampanię wyborczą, mam nadzieję, że ciekawą.
I na naszą wygraną. <laughs>
To już w rękach Opolan.
Liczę na pana głos.
Dziękuję bardzo. Violetta Porowska, ja nie będę ujawniał swoich preferencji. Violetta Porowska, radna Prawa i Sprawiedliwości, była moim gościem w drugiej kawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.